Czy zdajecie sobie sprawę z tego, że Boston Celtics w tym sezonie byli pierwszym zespołem w historii, który wygrał aż 3 razy w jednym sezonie powyżej 50 punktami z jakimś zespołem? Chcę też przytoczyć fakt, że oddawali oni najwięcej trójek chyba w historii NBA, 48 z tego co pamiętam. I jeżeli jeszcze nie wierzycie w rewolucję tego, że dosłownie idzie się w skuteczność, to zapraszam Was wszystkich dosłownie na analizę finałów NBA z tego sezonu, która będzie już w ten weekend u mnie na kanale, ponieważ tam już dosłownie dogodnie zobaczycie, jak bardzo w pewnym sensie zepsuta jest koszykówka, bo nie chodzi tutaj tylko o oddawanie trójek, a chodzi o sam system gry. I jeszcze jak Boston Celtics robią to w ciekawszy sposób, chociaż nie wiem, czy tak to wyglądało w tym sezonie, który grali, ale sezon temu jeszcze tak, to niektóre zespoły, które zostaną wymienione na pewno w filmie o finałach, naprawdę nie pokazują klasowej, setowej koszykówki, taką, jaką muszą wykorzystywać zespoły, gdy nie mają właśnie zawodników i nie mają systemu, który daje punkty. Tak, system robi się sam tak naprawdę i to zobaczycie w filmie, który dla Was przygotowałem, dlatego Boston Celtics i to wszystko, o czym do Was mówię w ostatnich dniach, jest takim przedsmakiem tak naprawdę tego, co zobaczycie i wniosków ogromnych dotyczących tego, jak po prostu dzisiaj koszykówka jest skonstruowana, dlaczego półdystans umiera i tak naprawdę tylko klasowi zawodnicy, którzy też mogą rzucić za 3, jeszcze ten półdystans mają i mogą nim zaskoczyć, ale półdystans w jakości roleplayerów naprawdę już odszedł dawno. Jeżeli macie inne zdanie, śmiało piszcie, ale uwierzcie mi, że wasze zdanie nie będzie zbyt adekwatne do tego, jakie są fakty.